Moi drodzy, Burgu Gate chyba każdy pamięta, przynajmniej każdy kojarzy, że coś się tam dziwnego zadziało i od dnia publikacji materiału nic nie było takie jak dawniej, bo zapanowała rygloza.
Patrz. To samo. Nie no, kurwa, jest sklepany ten, ten rygiel. Rozebraliśmy zamek i rygle są sklepane. Straciły kształt.
Szczerze mówiąc, długo, bardzo długo była cisza w temacie, aż tu nagle kilka dni temu łamiąca wiadomość. Burgu powraca. I to powraca na grubo w nowej odsłonie. Nowy, lepszy, poprawiony, jak sam importer twierdzi, podobno pozbawiony wad wieku dziecięcego, niczym grot w wersji A siedemdziesiąt trzy. No i właśnie, czy rzeczywiście pozbawiony wad? Czy faktycznie mamy do czynienia z czymś nowym, czy, co dość prawdopodobne, jednak z tymi samymi karabinkami, które poszły do zwrotu? Swoją drogą, w wielu przypadkach bardzo, bardzo ciężkich zwrotów ze względu na pozostawiające bardzo dużo do życzenia zachowanie niektórych sklepów i samego importera. Czy rzeczywiście mamy do czynienia z nową jakością? Importer twierdzi, że tak, bo podobno zostały wymienione wadliwe elementy, w tym zamek wykonany z gównolitu i system tłokowy, który nieco siał. Oczywiście wielu strzelców już dzisiaj ma duże wątpliwości, czy te zmiany będą wystarczające, aby usunąć problem, a wielu wręcz twierdzi, że problemu nie usuną, a jedynie wydłużą czas jego wykrycia. Czy w tej chwili jesteśmy w stanie to zweryfikować? Moim zdaniem średnio, a po tym, co się zadziało, nigdy nie dotknąłbym wyrobów Burgu, gdybym nie musiał, ale zawsze można chociaż spróbować w jakiś sposób ryzyko zminimalizować, bo jestem przekonany, że wielu, naprawdę wielu strzelcom zaświecą się oczy, kiedy zobaczą taką okazję, bo pierwsze wersje, te wadliwe, które kosztowały jakieś pięć i pół tysiąca złotych, dzisiaj są o prawie dwa tysiące złotych tańsze. Dlatego uruchamiamy akcję pod hasłem ZbiórkaNaTurka, czyli zbiórkę celową na Patronite, która ma na celu zapewnienie środków na zakup Burgu oraz tysiąca pięciuset sztuk amunicji. Choć nie ukrywam, im więcej, tym lepiej. A jeżeli jesteś, dajmy na to, importerem innego karabinka i właśnie obsrałeś zbroję, bo na rynek trafił tani tłok, czy też może wypłynął z czeluści warsztatu po naprawie, to akcja jest także dla Ciebie i zachęcam do wpłat lub przekazania kontenera pestek, aby sprawdzić, czy rzeczywiście masz podstawy do zakładania pieluchy. Zbiórka celowa jest też opcją dla tych, którzy niekoniecznie mają ochotę na systematyczne wspieranie kanału, bo prowadzący to burak, no może z misją, ale jednak burak, do tego obrażający miłośników radomskiej spierdoliny.
Tu jednak istotna uwaga. Musimy uzbierać pełną założoną kwotę, która, nie ukrywam, mała nie jest. Ale jeżeli każdy dorzuci swoją cegiełkę, to powinno pójść naprawdę szybko. Kolejna ważna rzecz, jeśli zbiórka się uda, to ten karabinek i amunicja w oczywisty sposób będą waszą, czyli patronów własnością, więc zorganizujemy zbiorowe pastwienie się nad Burgu, a każdy, kto przyłożył się do tego zakupu, będzie mógł wpaść na StoneRange w wyznaczonym terminie, o którym poinformujemy na społeczności, żeby z Burgu postrzelać. A finalnie, w zależności od wyniku testu, karabinek albo zostanie sprzedany, albo zwrócony, a odzyskane środki wrócą do puli zakupów celowych. I na koniec sprawa nie mniej istotna. Jeżeli zakładana kwota nie zostanie jednak uzbierana, to środki przeznaczymy na zakup jakiegoś innego sprzętu. Mam jednak nadzieję, że nasza pierwsza wspólna akcja zakończy się pełnym sukcesem. Także słuchajcie, tyle ode mnie na dziś i zachęcam do wpłat, a link do zbiórki umieszczam zarówno w opisie, jak i w przypiętym komentarzu. Trzymajcie się, cześć!